Witam serdecznie, panie Normanie. Dziękuję, że pan zgodził się wziąć udział w tym, w tej rozmowie, w tym wywiadzie. Myślę, że będzie to bardzo potrzebne w, w tym czasie, jakim mamy obecnie. I przede wszystkim na początek chciałbym przybliżyć pana sylwetkę. Kim pan jest, czym się pan zajmował czy w, w życiu i jakie jest pana doświadczenie w temacie właśnie, który nas najbardziej interesuje, czyli epidemiologii, biologii molekularnej i genetyki i tych tematów właśnie.
No, dobry wieczór panu, bo u mnie jest w zasadzie godzina trzecia, a u pana godzina dziewiąta w Warszawie. Panie Kubo, bardzo miło jest z panem porozmawiać. Chciałem zwrócić uwagę na to, że w takim razie mamy różne oświetlenie. U mnie jest bardzo jasno na Florydzie po południu, a u pana w Warszawie to już zaczyna być ciemnawo, tak? Jakie ma pan pierwsze pytanie?
Pierwsze pytanie mam takie właśnie, żeby pan przybliżył nam swoją sylwetkę, czyli po prostu siebie. Czym się pan zajmował, jakie ma pan doświadczenie i dlaczego w ogóle, w ogóle chce pan zabierać głos w tej, w tej sprawie.
Tak, no to, to, to <laughs> na, te, na te wszystkie pytania po kolei to, to pewno mógłbym odpowiadać przez pół godziny, ale powiedzmy sobie, zacznijmy od tego, więc prawda, nazywam się Norman Jan Pieniążek, prawda? Skąd Jan? Z tego powodu, że moja babcia nie chciała, żebym miał takie niekatolickie imię i moja mama dała mi drugie imię od swojego imienia, bo ja na imię Janina. I imię moje pochodzi z tego, że moi rodzice mieszkali w Stanach i pierwsza praca mojej mamy to było babysitting, prawda, i wychowała chłopca o takim właśnie imieniu. Stąd, prawda, jak mieszkałem w Polsce, to, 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 to miałem dość niecodzienne imię, które najczęściej ktoś, jak, jak masz na imię? Norman. A, Marian, tak, tak najczęściej było. Prawda? No ale w Stanach jest to akurat łatwiejsze imię niż załóżmy Bożysław czy, czy tego typu imię, więc przynajmniej mając trudne nazwisko, mam łatwe imię na Amerykę, tak. W Ameryce znalazłem się przypadkowo, ale powiem o tym później. Urodziłem się w Skierniewicach, w Skierniewicach tak samo skończyłem tą szkołę średnią i potem poszedłem na studia do Warszawy na biologię i no tak jak pan, pan, pan studiował w Bydgoszczy, ale też biologię, prawda, więc Na, na, na biologii w owych czasach były takie cztery kierunki i po drugim roku się wybierało ten kierunek. Była to botanika, zoologia, mikrobiologia i biochemia. I ja poszedłem na botanikę z tego powodu, że na botanice jedną ze specjalności była genetyka. Dlatego, że słynny profesor Wacław Gajewski był właśnie profesorem genetyki. Był to no, niesamowity człowiek, który rozumiał już te początki biologii molekularnej i opowiadał o nich na, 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 na wykładach swoich, bo proszę zwrócić uwagę, poszedłem na biologię w sześćdziesiątym czwartym roku, to jest jedenaście lat po odkryciu D N A. Więc to są początki takiej, prawda, już hardcore <laughs> genetyki, prawda? Więc skończyłem tą genetykę z dyplomem magistra w sześćdziesiątym dziewiątym roku i miałem to szczęście, zostałem w zakładzie genetyki asystentem, później starszym asystentem, zrobiłem doktorat w siedemdziesiątym trzecim roku i następnie wyjeżdżałem bardzo dużo za granicę, bo to było łatwo z Polski, dlatego że nie było jakichś takich specjalnych ograniczeń i spędziłem ponad dwa lata w instytucie takim, w, w tym, w Getyndze, medycyny eksperymentalnej. Także byłem, pracowałem przez krótko w Instytucie Pasteura, w Instytucie Genetyki na Uniwersytecie w Edynburgu. Byłem na różnych kursach i no, zakład genetyki był bardzo dobry, zajmowaliśmy się genetyką biochemiczną. Czy pan też się zajmował genetyką biochemiczną, czy jakąś biologią molekularną? Jak to, jak to u pana?
U mnie, u mnie bardzo, bardzo to było różnie. Głównie ja właśnie też bardziej w stronę botaniki i, i, i roślin i się tym w sumie zajmuję już od dawna roślinami, tylko bardziej, bardziej w stronę botaniki farmaceutycznej z kolei, czyli bardziej farmakologia, tego typu, tego typu rzeczy, ale ja tutaj jestem kompletnie nieistotny, to nie ma znaczenia, porozmawiamy bardziej o panu właśnie, czyli jak się pan znalazł w Stanach Zjednoczonych?
Więc to jest troszkę przypadkiem, to jest troszkę przypadkiem się znalazłem w Stanach, dlatego że w Polsce w zakładzie genetyki mieliśmy dobrze prosperujący interes. Mianowicie dzięki uprzejmości, prawda, później rektora Uniwersytetu Warszawskiego, naszego szefa Piotra Węgleńskiego, ja i kilku moich kolegów dostaliśmy pozwolenie na otworzenie fabryki enzymów restrykcyjnych i innych enzymów potrzebnych do biologii molekularnej, czy inżynierii genetycznej, tak się w tym czasie mówiło. No i to, to był cudowny interes, który troszkę podupadł w stanie wojennym, Ale żeśmy zarabiali pieniądze właśnie na wyjazdy, na wyjazdy na konferencje, które oczywiście nie, nie dostaliśmy do kieszeni, tylko mieliśmy sponsorów z zagranicy, którzy nam kupowali aparaturę, różne, różne tego typu rzeczy, więc to, to, to było bardzo, bardzo fajne i w zasadzie gdyby nie kłopoty mojej żony, prawda, z, z kolanem, które sobie uszkodziła i nie było w zasadzie możliwości dostania w czasie stanu wojennego jakiejś dobrej opieki medycznej, to zacząłem myśleć o wyjeździe za granicę, prawda, żeby pomóc mojej żonie z, z, tym, z tym kolanem. Jak się okazało, w tym samym czasie w stanie wojennym prowadziłem działalność dość mocno opozycyjną i cudem uniknęliśmy aresztowania, dlatego że wyjechaliśmy z Polski do Hiszpanii samochodem i U B czy S B przyszło mnie aresztować dwa dni po moim wyjeździe. Więc to mieliśmy bardzo duże szczęście. No i oczywiście teraz już muszę niestety kończyć, ale w następnym odcinku możemy właśnie porozmawiać dokładnie, jak wyszło z, nas, z naszym wyjazdem z Polski i co, i co, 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 i co było dalej. To jest, mam nadzieję, to Państwa zaciekawi. No, to, to bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, Panie Kubo, za ten, za ten e, e, krótki wywiad. Ja niestety muszę teraz ten wywiad zakończyć i następnym razem postaramy się opowiedzieć właśnie o tym, co było w osiemdziesiątym piątym roku. Jest to dość ciekawe.